5 znaków, że on nigdy nie odejdzie od żony, a ty stracisz najlepsze lata swojego życia. Już ci mówię, naciśnij tylko plusik, żeby żadne treści o przyciąganiu tego właściwego partnera właśnie dla ciebie ci nie uciekły. Znak pierwszy. Czekałem na ciebie całe życie. Brzmi jak bajka, ale to pułapka. On wie, co powiedzieć, żebyś czuła się wyjątkowa i została i czekała. Znak drugi. Moje małżeństwo jest tylko na papierze. Gdyby naprawdę było martwe, już dawno by je zakończył. Ale ono trwa, a ty ciągle czekasz. Znak trzeci. Wiesz, nie chcę jej ranić. A ciebie? Codziennie rani milczeniem, niedostępnością i brakiem decyzji, ale twoje serce się nie liczy. 4. Mamy wspólny kredyt, nie mogę tak po prostu odejść. Kredyt to nie jest więzienie. Gdyby naprawdę chciał być z tobą, znalazłby sposób. Znak piąty. Wiesz, to jeszcze nie ten moment. A ty odkładasz życie na potem, tylko że to potem nigdy nie nadchodzi, bo on już wybrał i to nie ciebie. Jeśli czujesz, że tkwisz w relacji opartej na obietnicach bez pokrycia, napisz w komentarzu, czy chcesz to przerwać.